Witamy Państwa, Gołębie Bolka. Sobota, czwarta pięćdziesiąt sześć rano. Mamy lawetę wypożyczoną. Jedziemy pod Nowy Dwór Mazowiecki po zaciąg. Zaciąg mamy miary sześć i pół na cztery i pół. Będziemy musieli go przeciąć, tu jakoś go załadować, będziemy kombinować już na miejscu, panowie. Pogoda się pogorszyła, pada deszczyk, jest pochmurno. Także my ruszamy, wszystkich pozdrawiamy. Oglądających nagramy, jak dojedziemy na miejsce, będziemy nagrywać, jak, jak będziemy czyli ten zaciąg ładowali. Także przed nami jeszcze kawałek drogi, bo mamy od Elbląga tam dokładnie dwieście sześćdziesiąt pięć kilometrów. Także ruszamy dalej w drogę. Pozdrawiamy wszystkich i do usłyszenia. Także panowie, zaciąg ściągnięty na dół. Jeszcze musimy pokombinować. Tutaj pan ma taką tą nową budę. Ta będzie do rozebrania. Tutaj musimy pokombinować, teraz przeciąć na pół, żeby to nam weszło tam na lawetę. Także bierzemy się do roboty, cały czas leje, jesteśmy cali mokrzy. No ale cóż zrobić? Co się nie robi dla gołąbków. Także kombinujemy to z tym zaciągiem dalej. I, jedzie, i jak zapakujemy go na samochód, jak nam się uda w ogóle, <laughs> to wtedy jeszcze tu nagramy przed odjazdem. Także do usłyszenia. Dojechaliśmy panowie do Elbląga. Przecięliśmy na pół. Czy na stojąco się nie dało. Teraz jedziemy na działkę. Chłopaki tutaj przyjechali. Jeszcze trzech. Rozładować. Wciągnąć na dach. Dzisiaj już nic nie będę tam robił. Będę miał czas, to zakładam te koło. Pospawam. Będą miały w końcu zaciąg na działeczce. Także tak to wygląda. Jesteśmy w Elblągu. To jest słoneczko, tam lało bardzo mocno, bardzo.
Ej wy, Ukraińcy.
Także jedziemy na działkę to rozładować, panowie. I będą miały gołąbki pod czym chodzić. Także pozdrawiamy wszystkich i do usłyszenia.